Co w C S M-ie piszczy? Ano piszczy. Spektakl dla dzieci Teatru Maska o mniejszych braciszkach świętego Franciszka. Ile się pani przygotowywała do tego występu?
Ja akurat zrobiłam zastępstwo do tego spektaklu, więc zajęło mi to około tygodnia. Gram tutaj postać aniołka, który wciela się w różne postaci zwierząt, z którymi rozmawia święty Franciszek, bo historia jest o świętym Franciszku, który zwiedza świat i rozmawia ze zwierzętami.
I czego się dowiedziałaś o świętym Franciszku?
Że bardzo lubił zwierzęta. Że ym, on umiał rozmawiać ze zwierzętami i miał dużo braci.
Święty Franciszek oczywiście kochał y, ptaki, kwiaty, zwierzątka. I to jest właśnie to, bo powinniśmy kochać przyrodę, powinniśmy zauważać ptaki, drzewa, kwiaty. One przemawiają, one chwalą Boga, bo one są naturalnymi stworzeniami Boga i zawsze wielbią Boga. I powinniśmy, przede wszystkim człowiek jest tak współczesny, zagoniony, bo nie ma czasu, nie ma czasu. A tymczasem, jak to leci w pewnej piosence, zatrzymaj się w biegu, bo stracisz sens i umknie ci życia prawdziwa treść.
A jakby się jeszcze raz ten spektakl odbył, to czy byś przyszła na niego?
Tak, bym, bym przyszła z chęcią, bo był bardzo fajny i pouczający dla takich dzieci jak moja siostra.
Bardzo miło było tutaj grać u Was w Tarnowie. Reakcja widowni była bardzo miła, dzieci żywo reagowały w temacie. Kiedy były śmieszne sceny, to, to śmiały się dzieci razem z nami, trochę bały się wilka. <laughs> Także mam nadzieję, że, że odbiór był pozytywny. My czuliśmy, że, że, że było bardzo miło.